Mamy zarządzaj urządzeniami Bluetooth, jest taka opcja. Wchodzimy tutaj. Czy chcę zarządzać urządzenie? Tak. Rozpocznij tutaj, tam dajemy teraz typ parowania, czyli ten przycisk mały tutaj i PlayStation. O, niech to się zaczyna parować. Da opcję migania. I tutaj musimy dać rozpocznij wyszukiwanie. Wireless controller. OK. Rejestracja zakończona pomyślnie. Wstecz. Wstecz. Używam bezprzewodowo. Bezprzewodowo. Pada od, proszę bardzo, pada od PS5 z padem, no bo tutaj kabel mogę odłączyć USB. Z padem od... I to normalnie, słuchajcie, działa. No i teraz sobie mogę na przykład wejść w gra, jeszcze raz Street Fighter, wracam do niego. Oczywiście nie działa tylko przycisk PlayStation, nie włączymy nim konsoli, ani nie wejdziemy do Dasha, chociaż Dasha chyba wyjdziemy, zaraz zobaczę. Natomiast wydaje mi się, że on nie jest w pełni funkcjonalny, nie każda gra też z nim będzie działać, ale widzicie, działa. Można grać. Jeszcze raz tylko szybko zrobię akcję, żeby wam pokazać. Tak, tak, tak. Oczywiście, no patrzcie, widzicie, działa. Nie działa mi ten tylko, no ale dobra, to nie będę wnikał. No nie działa mi jakby noga w tej grze, chociaż może teraz zadziała, zobaczymy. Gram cały czas bezprzewodowo. No ten jest podłączony, ale on jest jako pad drugi zarejestrowany, a ja używam tego jako pada pierwszego, podstawowego na konsoli PlayStation 3. Odpada pada PS5 bezprzewodowo. Działa. Ktoś pisał, że nie działa i że to nie pójdzie. Działa. Proszę bardzo, działa jak należy. Ale dobra, zagramy chwileczkę, żeby wam pokazać i zobaczę, czy do Dasha wyjdzie przycisk PS. To chyba w ten sposób nie działa, muszę mieć tego pada podłączonego, żeby to działało. Ale dobra, start. Proszę bardzo, gram. Noga zaczęła działać. O, panie, dobra. Ale tamten, to coś dziwnego, coś tam z padem jest, tak? Muszę jeszcze raz chyba tamtego pada użyć, ale dobra, ten za to działa. Dobrze, ten za to, tylko mam skonfigurowane teraz przyciski źle, ale okej, działa. Patrzcie. Pad od Playa piątki, żeby nie było, DualSense działa. Teraz jak wcisnę przycisk PlayStation, widzicie? Nie da się wyjść do menu. Muszę wyjść tym padem i tak muszę mieć pada od Playa trójki, żeby wyjść tutaj do menu, ale zakończ grę. Tak. Ten pad działa, tylko nie jest w pełni funkcjonalny od Playa piątki, ale działa, idzie go używać. Także tak można to robić bez żadnego, ale.